Dobry wieczór, przyjaciele. Nowy rok już za rogiem, co oznacza, że mam dla Was przygotowane prezenty. Nie mogę pozwolić, aby moi ukochani subskrybenci, których jest już prawie 3 miliony, nie otrzymali prezentów na nowy rok. Koniecznie musicie coś ode mnie otrzymać za swoją liczną obecność. Powinniśmy przywitać nowy rok z niezrównanym pięknem, aby oślepić wszystkich swoich przyjaciół i znajomych urokiem osobistym. Musimy być jak fajerwerki, przyciągając do siebie wzrok i nie pozwalać go oderwać. Piękno przyda się także osobom po ślubie, sprawiając, że druga połówka rozkocha się w nich jeszcze mocniej. Powinniście wejść w nowy rok z niezrównanym pięknem. Jak uczynić, aby piękno stało się jeszcze bardziej prominentne? Odpowiedź na to pytanie uzyskacie już dzisiaj. Na początek musimy całkowicie usunąć makijaż z twarzy. Ten obrzęk dodaje nam wizualnie lat. Niech lata pozostaną tutaj, w naszym umyśle. To doświadczenie. Zewnętrznie warto zawsze wyglądać na 18 lub 17 lat. By to osiągnąć, musimy całkowicie usunąć zmarszczki z twarzy. Co robić? Jak je usunąć? Musimy poprawić drenaż limfatyczny, drenaż krwi żylnej z głowy, a w szczególności z twarzy. Jak do tego doprowadzić? Musimy usunąć wszystkie przeszkody, które pojawiają się na drodze naszych naczyń limfatycznych i żylnych. To się zdarza, gdy gromadzi się limfa. Gromadzi się w obszarze twarzy płyn. Powstają takie formacje pod oczami, w zatokach nosowych. To nie są tylko zatoki, to swego rodzaju deformacje. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. Tutaj, nad oczami, również może coś wisieć. Zdjęcia są praktycznie nie do odróżnienia. Jak widać, jedna mała rzecz sprawia, że osoba może się postarzeć wizualnie nawet o 10 lat. Wszystkie te problemy postaramy się dziś usunąć. Zmarszczki nosowo-wargowe, torby pod oczami, wiszące powieki. W nowym roku wszystko to nie będzie akceptowane. Niedoskonałości musimy pozostawić w starym roku, a w nowy wejść piękni, weseli, pełni życia i zdrowi, ponieważ z jednej strony jest to wizualne piękno, ale także lepsze samopoczucie psychofizyczne.
Odpowiednia stymulacja pozytywnie wpływa na wszystkie organy w obrębie twarzy, takie jak oczy czy uszy. Główny mięsień jest najważniejszy. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest otwarcie kluczowych dróg cyrkulacji naszej limfy. Oto dwa obrazy poglądowe mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego i małego mięśnia piersiowego. Oto one. Schematycznie przedstawimy je w ten sposób. Tu mamy tu ramiona. Limfa odpływa, a na jej drodze pojawiają się dwie przeszkody. Obok mięśnia piersiowo-żebrowo-sutkowego mamy skrócone mięśnie międzyżebrowe. Tu z kolei mamy małe mięśnie piersiowe. Aby zrelaksować mięsień międzyżebrowy, rozluźnimy go i opracujemy mięsień piersiowo-żebrowo-sutkowy. Aby zrelaksować mały mięsień piersiowy, rozluźnimy go. Zadbamy też o jego antagonistów, którymi są mięsień romboidalny i trapezowy. Są to kwestie absolutnie podstawowe. Zaczniemy od nich, a potem będziemy bezpośrednio wpływać na te trzy formacje piersiowo, żebrowo, sutkowe, stymulując je. Zachęcam do ćwiczenia razem ze mną, a także do przejrzenia się w lustrze lub też zrobienia sobie zdjęcia. Jeżeli zrobicie to drugie, zachęcam do umieszczenia w komentarzach zdjęcia przed i po ćwiczeniu. Mięsień piersiowo-ramienny jest przedstawiony tutaj. Oto on z przodu szyi, po obu stronach, prawej i lewej. Natychmiast poddamy go stymulacji. Nie będzie trzeba nawet wstawać. Można pozostać w pozycji leżącej. Po prostu wystarczy obrócić głowę na bok, odkładając uprzednio łyżkę i miskę. Wykonujemy ruch. Wykonujemy go w jedną stronę. Od 10 do 15 razy. Teraz musimy przywrócić krążenie, aby krew tam dotarła. Musi dotrzeć do mięśnia, który nie pracował u nas od dawna. Obracamy głowę na drugą stronę i wykonujemy taki ruch 10-15 razy. Wykonujemy takie ruchy. 10 wystarczy. Znowu wykonujemy obrót. Znowu 10 ruchów. Jest to dość dynamiczna część dzisiejszego filmu, ponieważ nowy rok już przed nami, każdy chce być jak najpiękniejszy.
To ćwiczenie sprawi, że wasza uroda oślepiać będzie wszystkich dookoła zamiast girland. Wykonujemy te ruchy bez przerwy. Stymulujemy wszystkie te mięśnie. Pierwszy etap wykonaliśmy. Teraz kładziemy palce na mięśnie, które znajdują się z tyłu klatki piersiowej. Pochylamy głowę w stronę ucha, pochylamy się i wykonujemy obrót o 45 stopni. Wraz z ruchem ręki wykonujemy taki ruch. Pozwala to rozluźnić ten mięsień. Wykonujemy 10 takich ruchów w jedną stronę. Obracamy głowę i powtarzamy 10 ruchów w drugą stronę. Co to daje? Ćwiczenie to rozluźnia nasze mięśnie schodowe. Oprócz poprawy przepływu limfy i przepływu krwi żylnej z obszaru twarzy oraz głowy, dodatkowo stymulujemy naczynia przechodzące pomiędzy między mięśniami schodowymi. Bardzo często są one przeciążone, co powoduje, że ręce stają się osłabione i drętwieją. Z jednej i z drugiej strony wykonujemy takie ruchy. Można zrobić 2-3 podejścia. Z jednej i z drugiej strony. Wykonujemy takie właśnie gładzące ruchy. Warto wyróżnić jeszcze jeden efekt tego ćwiczenia. Jeżeli mamy tendencję do utrzymywania takiej pozycji głowy, zauważymy po tym ruchu automatycznie przyjmuje ona lepsze ułożenie. Szyja także się jakby wydłuża. To ćwiczenie to swoisty wydłużacz szyi. Tak nazywane jest w pewnych kręgach. Szyja się rozluźniła. Chętni mogą powtórzyć ćwiczenie ponownie. Widzę jednak, że większość nie ma ochoty. Dlatego przechodzimy do mięśni między łopatkami. Teraz je rozciągamy, aby później zdjąć obciążenie z mięśni piersiowych. Mamy tam trzy mięśnie. Dolna, środkowa i górna część mięśnia trapezowego, a także mięsień romboidalny. Teraz skupimy na nich uwagę. Kładziemy się na brzuchu. Ręce kładziemy tutaj, na biodrach. Zaczynamy wykonywać takie ruchy. Głowę kładziemy na bok. Ja tak nie kładę, bo mam mikrofon. No dobrze, położę ją tak jak trzeba. W każdym razie chodzi o to, wykonujemy 10 ruchów. Staramy się połączyć ruchy, na ile to możliwe.
Jeśli jesteście zmęczeni, możecie odpocząć. W przeciwnym razie ustawiamy ręce w tej pozycji. Głowa również leży. Teraz odrywamy rękę od podłogi. Głowa leży na łokciu. Wykonujemy 10 ruchów. I trzecia pozycja. W ręce kładziemy tutaj. W tej pozycji również podnosimy łokcie do góry. Wykonujemy ruch łokciami do góry i obciążamy górną część mięśnia trapezowego. Można to powtórzyć jeszcze raz. Robię 2-3 takie serie. Po tym jak napięliśmy mięśnie pleców między łopatkami, teraz musimy je rozciągnąć do przodu, ponieważ już się rozluźniły. Znaleźliśmy w tym celu framugę drzwi. Stajemy w niej, ustawiamy ręce tak. Jedna noga do przodu. Odpychamy się tylną nogą. Klatka piersiowa do przodu za nowy rok. Stajemy z tyłu za stary rok. Czekamy. Wykonujemy ruchy bojowego koguta. Jedna noga do przodu, 10 ruchów, druga noga do przodu. Potem ustawiamy ręce tak, aby łokcie były na poziomie ramion. Robimy to samo. Obracamy się w taki sposób. To oczywiście propozycja dla osób o wąskich barkach. Wykonujemy również 10 ruchów. Jedna noga do przodu, ruch, druga noga do przodu. Ścieżki limfatyczne przechodzą pod małym mięśniem piersiowym. Ustawiamy się w tej pozycji i również wykonujemy ruch do przodu. Rozciągamy mięśnie piersiowe z jednej strony nogi i z drugiej strony. Powtarzamy 10 razy, aby stworzyć warunki dla dobrego odpływu limfy. Teraz przechodzimy do głównej części. Będziemy pracować bezpośrednio z samą twarzą. Zaczynamy od fałd nosowych. Nie potrzebujemy ich w nowym roku. Specjalnie dla Was mam jeszcze jeden prezent. Wszystkie ćwiczenia, pełny zestaw ćwiczeń, które obejmują stymulację oddzielnych mięśni i pozwalają zwiększać mobilność kręgosłupa, rozciągać mięśnie, usuwać blokady pierwszego kręgu, poprawiać regenerację mózgu, przywrócić prawidłowy chód i wiele innych, w tym te, które teraz omawiamy.
Wszystkie te ćwiczenia dostępne są dla Was na stronie Gusti za darmo przez 3 dni. 3 dni gratis. Możecie wszystko obejrzeć i przetestować. Specjalnie dla Was. Wchodzimy przez link w opisie i wykorzystujemy w pełni 3 dni darmowego dostępu. Wykonujemy wszystkie ćwiczenia, oglądamy, trenujemy. Specjalnie dla Was, przyjaciele, cały zestaw ćwiczeń jest dostępny w linku w opisie. Kliknijcie w niego. Czeka na Was masa darmowych materiałów przez 3 dni. Przechodzimy teraz do sedna. To będzie nasze narzędzie pozwalające na osiągnięcie maksymalnej urody. Umieszczamy je tutaj, po bokach nosa, nieco powyżej najwyższego punktu grzbietu nosa, gdzie ten punkt zaczyna się załamywać. Zaczynamy po prostu wykonywać ruchy tutaj, w górę i w dół. Jeśli mamy suchą skórę, możemy ją nieco nawilżyć wodą, kremem czy jakąkolwiek inną substancją. Wykonujemy takie ruchy. Rozciągamy trochę do góry tą nasadę nosa. Zaczynamy takim ruchem szybko i intensywnie od nosa po kości czołowej. Wszystko dokładnie rozciągamy i mocno naciskamy jednocześnie na kość. Dolną część musimy pociągnąć w dół, a jeśli się nie ciągnie, to zacisnąć tak, jak Steven Seagal. Przyciągamy w taki sposób, aby zablokować, a potem rozciągamy, co pozwala poprawić przepływ krwi i odpływ limfy z tego obszaru. Pracujemy tak przez 30 sekund. Wykonujemy to ćwiczenie przez 30 sekund. Odpoczywamy przez 20 lub 30 sekund i powtarzamy. Wykonujemy 2 bądź 3 serie. Rozciągamy tę część, ponieważ w tym miejscu często występuje zastój limfatyczny, co powoduje obrzęk u osób, które często mają katar lub zapalenie zatok.
Tutaj również często występuje problem. I trzecie podejście. Robimy wszystko razem. Nie warto wszystkich tych ruchów wykonywać oddzielnie. Dlatego od razu robimy tak. Robimy trzeci raz to samo w ciągu 30 sekund. Wykonujemy takie ruchy. Rozciągamy tę część trochę niżej, można trochę wyżej. Opracowaliśmy cały ten obszar, a więc teraz przechodzimy dalej. Potrzebujemy poprawić drenaż limfy, zaczynając od tej okolicy pod oczami. Zaczynamy od nosa, od tej części nosa. Wykonujemy ruch w tym kierunku. Najpierw wzdłuż kości policzkowej, wzdłuż tej krawędzi kości policzkowej i w kierunku ucha, w kierunku przewodu słuchowego. Tutaj ruch nieco się różni. Wykonujemy ruch wyłącznie w kierunku ucha 30 razy. Tutaj robimy to samo. Nasza skóra nie powinna się naciągać. Ruch powinien być łagodny, a jednocześnie wywierać pewien nacisk. Również wykonujemy 30 takich ruchów, a następnie podobnym ruchem zaczynamy rozciągać miejsce przed i za uchem. W tym przypadku wykonujemy szybkie ruchy przez około 20 do 30 sekund. Znowu wykonaliśmy 30 ruchów w kierunku ucha. Powtarzamy i rozcieramy przez 30 sekund. W ten sposób poprawiamy odpływ z obszaru oka. Oto miejsce nad naszym okiem, o tutaj. Przeszkadza nam ono patrzeć do góry. Co robimy? Wykonujemy podobne ruchy jak wcześniej. Wcześniej zaczynaliśmy od nosa, a tutaj zaczniemy od tego punktu dokładnie między nosem a kością policzkową. W tej części naciskamy nieco palcami i wykonujemy ruch prosto wzdłuż brwi, nieco powyżej i znowu do tej części.
Jak w poprzednim przypadku wykonujemy ruch w kierunku ucha. Najpierw po brwi, po samej brwi. 10 ruchów. Potem po górnej części powieki też 10 ruchów. Następnie nieco wyżej, już do środka czoła i znowu. Wszystkie te ruchy wykonujemy w kierunku ucha, znowu rozcieramy tę część. Jeżeli jesteście zdziwieni, jak piękni i młodzi się momentalnie staliście, śmiało poinformujcie mnie o tym. Napiszcie w komentarzach, jak bardzo jesteście teraz zachwyceni rezultatem, jaki uzyskaliście dzięki wykonywaniu zaprezentowanych przeze mnie ćwiczeń.
Piszcie, co tylko chcecie. Z radością przeczytam i uśmiechnę się, wiedząc, że poprawiłem waszą urodę w znacznym stopniu.
Warto obejrzeć ten film jeszcze raz albo wysłać go znajomym, aby i oni wypięknieli. Wysyłamy ten film swoim przyjaciołom, kolegom. Warto, aby i oni weszli w nowy rok weselsi, pełniejsi nadziei, ale i piękniejsi. A teraz, moi drodzy, uprawiamy sport, dbamy o siebie, zostawiamy lajki, piszemy komentarze i pomagamy rodzicom. Widzimy się niedługo w nowych odcinkach na moim kanale. W rezultacie dzisiejszych ćwiczeń będziecie w stanie odjąć sobie niemałą ilość lat. Mogę wam to zagwarantować.
Ile lat udało się odjąć?
Mam nadzieję, że teraz wyglądacie na 17, no może 18 lat.